Cześć, z tej strony Czuba Artur i pomówimy sobie dzisiaj o Gicie. Jak on działa, do czego jest wykorzystywany i tak dalej. Pokażę wam to na pewnym przykładzie i po prostu stworzymy sobie takie repozytorium Gita. Niewiele mówiąc, zacznijmy. Czym jest zatem repozytorium? Będę starał się używać najprostszych możliwych określeń i tak dalej. Nie będziemy się zagłębiać w całą filozofię tego Gita, tylko po prostu taki punkt zaczepienia, coś, czego potrzebowałem wcześniej, ale nigdzie nie mogłem odpowiedzi na to znaleźć, bo zazwyczaj trafiałem tylko na skomplikowane jakieś rozkminy na temat Gita i tak dalej. Także Git jest systemem kontroli wersji, co znaczy, że możemy sobie utworzyć kilka wersji jakiegoś pliku, prawda? Mamy plik bazowy, a potem zmieniamy go, zmieniamy, zmieniamy i w każdym momencie możemy się odwołać do jego poprzedniej wersji, możemy ją cofnąć, prawda? Do tego służy kontrola wersji. Ja jednak korzystam z tej podstawowej funkcjonalności, nazwijmy to tak, czyli tworzenia tych wersji. I za chwilę przedstawię Wam diagram, który pokaże, jak widzę ten filmik, który teraz oglądacie. Ok. Zatem stworzyłem taki prosty slajd, jeden, nie ma więcej, i omówimy sobie tutaj gałęzie, ponieważ to na nich się będziemy skupiać. Jako że repozytorium to jest paczka plików, jednak repozytorium potrafi przechowywać poprzednie wersje tej paczki, prawda? Jak wyglądała wersja 0.0, 0.1, 0.2. Wyobraźcie sobie to tak, że macie, nie wiem, Androida. No i na samym początku wyszła wersja 0.0, prawda? Potem rozpoczynacie rozwijanie jej w kierunku wersji 0.1. Zatem tworzycie sobie gałąź, czyli oddzielny obszar developmentu, czyli po prostu kodujecie coś w międzyczasie, gdzie działa cały czas wersja 0.0. Kiedy już skończycie rozwój, tak jak tutaj rozwijamy, proszę bardzo, to na zielono to jest ta gałąź master, czyli tą, którą mają wszyscy użytkownicy Androida, prawda? Kupili telefon, mają wersję 0.0. No i teraz tak, my w międzyczasie rozwijamy sobie tego Androida, prawda? Więc tak, stworzyliśmy sobie 0.0, tu są jakieś podstawowe pliki i tak dalej, a my w międzyczasie sobie rozwijamy, tworzymy wersję 0.0.1, zapisujemy, 0.0.2, zapisujemy i tak, kurde, to 0.0.2 już jest całkiem spoko. Wypuśćmy to jako 0.1 i robimy tak zwanego merge'a, czyli połączenie poprzedniej wersji, poprzednich plików ze zmienionymi nowymi i wtedy po prostu to się tak wplata pomiędzy siebie, prawda? I tworzy się wersja 0.1.
No i już jak wypuścimy tę wersję 0.1, to rozwijamy to dalej, no bo oczywiście no Android musi się rozwijać, więc tworzymy sobie gałąź 0.2 i tutaj tworzymy sobie commity, o których powiem za chwilę, 0.0, 0.1.1, 0.1.2 i robimy merge'a na 0.2, czyli znowu wersję 0.1 uzupełniamy o fajne rzeczy z 0.2. Dobra, zatem stwórzmy sobie takie repozytorium, a na pewno wszystko... Czasami to się może wydawać skomplikowane. Jeżeli nie załapiesz tego za pierwszym razem, to obejrzyj jeszcze raz film i mam nadzieję, że trochę więcej zrozumiesz. Zaczynajmy. Dobrze. Zatem utwórzmy sobie proste repozytorium. I tutaj tak, możemy dodać istniejące, bądź też stworzyć nowe, bądź też sklonować jakieś nasze już, które rozwijamy. Nas interesuje jednak stworzenie i nazwijmy to sobie YouTube. Pokażmy, gdzie się znajduje. Nie wiem, czy mówiłem, ale wymagana jest do tego aplikacja Gita w moim przypadku, bo na graficznej wersji najłatwiej mi to będzie wytłumaczyć. A, jeszcze poprzednich podejść nie usunąłem, bo tak coś mi słabo wychodziło nagrywanie tego. Oj. No i co? I uciekło to okno, tak? Jeszcze raz muszę. Okej. Komputer. XAMPP i tu gdzieś był htdocs, ok? Ta aplikacja czasami potrafi się skrzaczyć. Stworzyliśmy sobie nasze repozytorium. To jest wersja 0.0. I ikonka obok naszej nazwy repozytorium, taki monitor, informuje nas, że jest to repozytorium lokalne i tylko my je widzimy. Zatem jak wejdziemy sobie na Gita i na GitHuba i sprawdzimy nasze repozytorium, ono jeszcze tutaj nie istnieje, ponieważ jest to repozytorium lokalne i widzimy tutaj pod sekcją Other to się znajduje, prawda? Mamy jeszcze tą właśnie sekcję GitHub i w momencie, kiedy klikniemy tutaj Publish, to ona przeskoczy do tego GitHuba. Jednak aby spublishować, musimy nadać nazwę temu repozytorium, to tak domyślnie bierze tą lokalną nazwę, nadać jakiś opis, wybrać konto dewelopera bądź organizacji i zaznaczyć opcję, czy to ma być prywatne czy publiczne repozytorium. Moje będzie publiczne, ponieważ za prywatne się płaci, a mi zostały już tylko dwa prywatne, więc to po prostu będzie publiczne, jakby ktoś potem sobie chciał zobaczyć. Publikujemy YouTube i w tym momencie czasami się przycina, więc od razu może nie załapać, czasami trzeba jeszcze raz po prostu kliknąć. W tym momencie na GitHuba trafia wersja 0.0, czyli to, co wam pokazywałem. To jest ta właśnie gałąź master, która jest też tutaj napisana. To jest to, co trafi do wszystkich. Odświeżamy. Jak widzimy, pojawił się nam YouTube.
Dobrze, zatem teraz interesuje nas stworzenie wersji 0.1 według naszego diagramu. Więc stwórzmy sobie nową gałąź i nazwijmy ją 0.1. Będziemy robić ją na podstawie gałęzi master, co jest chyba najbardziej zalecane w tym przypadku. Ok, stworzyliśmy sobie nową gałąź. I teraz otwórzmy sobie jakiś edytor kodu, w moim przypadku będzie to Brackets, który jest bardzo ładnym edytorem, szczerze mówiąc. I stwórzmy sobie nowy plik, index.html, ok? I już, dobra, to najpierw coś tutaj wpiszmy, doctype html, ok, i jakiś html i title version. I jak to w diagramie ująłem? 001. Zapisujemy. OK. I teraz tak, musimy zakomitować nasze zmiany. Widzimy, że przy changes pojawiła się kropka. I klikając na plik pokazuje nam, co zostało dodane, a co usunięte. Potem zobaczycie, jak działa to, co usunięte, prawda? I teraz tak, commit to jest zatwierdzenie naszych zmian, czyli dobra, to co napisałem jest dobre, działa, zatwierdzam to i chcę puścić na serwer deweloperski, prawda, na to gałąź 0.1. Także nazwijmy właśnie to 001. To jest oczywiście mój styl pracy i ja go tylko prezentuję. Możemy opisać, co nowego znalazło się w naszej wersji, więc wpiszemy, że dodaliśmy title tag. Commitujemy nasze zmiany. I teraz naszą gałąź również musimy opublikować, prawda? Bo na chwilę obecną widzimy tutaj tylko master, ale jak tylko to się opublikuje, to powinniśmy móc zobaczyć wersję 0.1, znaczy się to gałąź i proszę bardzo, jest 0.1. Możemy się na nią przełączyć i widzimy, że wersja 0.1 będzie posiadała plik index.html. OK? I tutaj pokazana jest nazwa commitu, w którym to zostało ujęte, w którym został dodany bądź zmodyfikowany ten plik. Jednak ludzie, użytkownicy naszego Androida bądź też naszej aplikacji cały czas widzą tylko te dwa pliki, ponieważ jeszcze nie zgłosiliśmy, że to jest wersja, która powinna trafić do naszych użytkowników kochanych, prawda? No ale jeszcze jedna rzecz, no bo tutaj jest błąd, no nie ma znacznika head i trzeba to po prostu naprawić. Więc teraz upewniamy się po pierwsze primo, że jesteśmy na gałęzi 0.1, ponieważ to w tej wersji chcemy wprowadzać zmiany. To jest bardzo istotne, ponieważ co się stanie teraz? Otwórzmy sobie, a nie, zresztą to mogę pokazać tutaj.
Trochę tak przesunę, bo mi chodzi tylko o nazwę pliku. Jeżeli przełączymy się na gałąź master, to tak jakbyśmy korzystali z tej wersji 0.0. Nie widzimy tego pliku, ponieważ w wersji 0.0 nie było pliku index.html. Jeżeli powrócimy jednak do wersji 0.1, widzimy, że index.html z powrotem się pojawił. Teraz natomiast no muszę to naprawić, ten błąd. Szef mi kazał. Oj, nie HTML, tylko head. Ok. Muszę naprawić tego babla brzydkiego. Ech, coś mi nie idzie to. I zmienimy sobie numerek wersji. Ha, tutaj D działa. Na co dzień korzystam z Atoma i tutaj trochę <laughs> dziwi mnie ten bracket. Chcę się go nauczyć, on jest dosyć fajny, ale to wam kiedy indziej pokażę. Anyway, przechodzimy z powrotem do Gita i widzimy, że plik index.html został zmieniony, została wywalona ta linijka, zostały dodane head, head, head. Czyli w miejsce trzeciej linijki po prostu pojawiła się trzecia, czwarta, piąta. Ok? No i co? No i teraz musimy to podsumować. 002 bodajże, tak jak to zapisałem wcześniej. Added head, tak. Commitujemy. Czekaj, bo to nie ujęło tego. Oj, tutaj mamy 002. Czekajcie, bo coś się. A nie, jest ok. Head. Tak, nie wiem, dlaczego mi się odznaczył ten pliczek. Dobra, już jest ok. Sprawdzamy w historii. Tak, pojawiła się wersja 002 na gałęzi 01. Musimy zsynchronizować nasze zmiany. I teraz o co chodzi? Na czym cały bajer polega? Mianowicie, jak jesteśmy na gałęzi 0.1, to cały czas mamy aktualną wersję 0.1 z tymi wszystkimi poprawkami i tak dalej. I teraz robimy odśwież? Nie. Jeszcze się, no synchronizuj. A, już powinno załapać. Jest, ok. Dobra. Cały czas na tej gałęzi 0.1 po prostu znajduje się aktualna wersja. Jak widzicie, teraz podejrzymy sobie index HTML, no to mamy już znaczniki head, title i tak dalej. Jednak chcemy, aby do naszych użytkowników trafiła ta wersja 0.1, żeby mogli już korzystać, bo oni jeszcze nie mają tego pliku index HTML, prawda? Zatem teraz zajmiemy się tym czymś. Merge. Merge to jest połączenie. Połączenie Jakiejś wersji z jakąś wersją, tak jak pokazywałem, to się musi po prostu połączyć. Zatem przechodzimy na naszą główną gałąź. Jak widzimy, znika nam tutaj plik i porównujemy ją z wersją 0.1. Jak widzimy, wersja 0.1 zakłada dwie zmiany. Możemy sobie podejrzeć ich nazwy i możemy po prostu: master, masz przejąć wszystkie poprawki, jakie wnosi wersja 0.1. I przejmuje. I teraz ta kulka zeskoczy sobie. Jak zsynchronizujemy, to jeszcze pokazuje, że nie jest zsynchronizowane. I teraz na gałęzi master pokazuje nam, że została połączona ta gałąź z gałęzią 0.1, czyli tak jakby aktualna wersja naszej aplikacji to jest 0.1, no bo tu jest ta po prostu nazwa, więc robimy synca i no i musimy oczywiście chwilę poczekać. Jeszcze chwilę. Ok. Tutaj już możemy sobie to odświeżyć. Jak widzimy, już mamy wersję 0.1 dostępną dla wszystkich i to nawet widać tutaj, że jest to wersja 0.1. Także tak to wygląda połączenie. To zostało w tym momencie wykonane. Nasi klienci, nasi użytkownicy dostali wersję 0.1 do dyspozycji. W tym momencie pojawiają się na telefonach informacje, że aktualizacja do wersji 0.1. Coś, na co <laughs> bardzo dużo w sumie ludzi czeka zazwyczaj na tę aktualizację, jak zapowiedziana jest nowa wersja systemu. No i właśnie to się w tym momencie stało. W przyszłości prawdopodobnie pokażę Wam, jak działa Buddy na przykład, albo powiadomienia na e-mail o nowej wersji właśnie w momencie tego merge'a na master, czyli jak połączymy już te wersje, to wtedy możemy komuś wysłać stosowny komunikat. Ok, także naszą wersją jest tutaj aktualną jest 0.1. No i teraz możemy stworzyć sobie kolejną wersję 0.2 i już mamy tutaj wszystko fajnie, z powrotem mamy ten plik index.html. Możemy sobie dodać jakieś proste rzeczy. Body. H1 welcome in version 0.1. Dobra. Teraz musimy zapisać te nasze zmiany i jak to nazwaliśmy tutaj? 0.1.1. No bo już rozwijamy wersję 0.1 i to jest pierwsza poprawka do niej. Commitujemy. I teraz znowu sobie damy jakąś drugą rzecz. A, standardowo musimy opublikować naszą gałąź, ale to zrobimy sobie zaraz.
O, i tutaj sobie podmienimy, żeby po prostu wiadomo było, że to wersja 0.2 będzie. Już jak sobie połączymy te gałęzie, to już będzie wersja 0.2. I tutaj też możemy to zmienić. Ale już sąsiedzi krzyczą, jejku drogi. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Jak widzicie, to zostało wyrzucone, ale to zostało dodane, czyli modyfikacja tej linijki nastąpiła, prawda? I tutaj mamy 0, 1, 2. A, muszę... Pamiętajcie, żeby to było zaznaczone. Dobra, bez description, nie mam pomysłu na to. Publikujemy naszą gałęź i teraz wszyscy, którzy obserwują nasz projekt, będą widzieli, że coś się dzieje, coś jest rozwijane, że powstaje, że jest w produkcji wersja 0.2. Ok? Tu jednak musimy odświeżyć to, że tu się pokaże, nie znaczy, że pojawi się tutaj. I sobie ktoś zagląda. A co nowego wniesie wersja 0.2? O, indeks HTML. O, wniesie body znacznik. No fajnie. Także zmieniamy ponownie się na master i wypuszczamy drugą wersję. Czasami po prostu tak się sam git krzaczy, nie wiem dlaczego, po prostu trzeba jeszcze raz spróbować. A jak nie, to trzeba rozwiązać konflikt, ale to o nim na razie nie będę mówił, prawda? No dobra, i synchronizujemy. I teraz pokażę wam, jak to będzie fajnie graficznie wyglądało. Spoko, i teraz jak mamy gałąź master, klikamy pokaż gałąź. Pokazuje nam tutaj, że to jest wersja 0.1, potem 0.2. No i tutaj jak odświeżymy, to jest właśnie ten bajer. <laughs> Tutaj jak przełączymy się na mastera, to już widzimy, że ten plik całkiem inaczej wygląda i nasi ludzie po prostu, nasi ludzie, nasi użytkownicy otrzymali wersję 0.2 aplikacji. Jak teraz sobie odpalę indeks HTML, to mają wersję 0.2. Na tej zasadzie działają gałęzie, w ten sposób ich właśnie używam. Tu właśnie to zrobiliśmy w tym momencie. Stworzyliśmy wersję 0.1.1, potem 0.1.2 i zrobiliśmy merge'a, czyli wypuściliśmy wersję 0.2 do ogólnego obiegu. W ten sposób są, tak mi się przynajmniej wydaje, są rozwijane aplikacje, w ten sposób przynajmniej ja to robię. Mam nadzieję, że to trochę rozjaśniło wam pojęcie na temat Gita, jeśli nie, do tej pory nie ogarnialiście właśnie kontroli wersji, to właśnie w ten sposób. I w każdej chwili, jeśli tylko zechcę, proszę bardzo, mam teraz wersję 0.2 aktualną, znaczy się tą, co wszyscy mają, ale chcę jednak sobie do wersji 0.1 powrócić na chwilę i mogę po prostu zobaczyć, czym się to różni. Ja nie wiedziałem, że Brackets dynamicznie to będzie odświeżał, ale okej, fajnie. Tu mamy aktualną, no i teraz tak dalej, tak dalej, z tymi po prostu kolejnymi wersjami można to robić. A Git jest często wymagany w pracy, więc warto tematem się zainteresować. Tymczasem dzięki za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało i że wynieśliście z tego coś ciekawego. No i do następnego filmu.